Cześć, z tej strony Patryczek i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to druga część odcinka z ym, serii, można powiedzieć, może nie to, że z serii, tylko ym, odnośnie tego, co dodałbym bądź zmieniłbym w kopsie. No i teraz tak, no ogólnie to po tamtym odcinku troszeczkę jeszcze rzeczy mi wpadło do głowy, także zapraszam do oglądania. Tradycyjnie Discord mój, tip and donation, wszystko jest w opisie. No i co, zaczynajmy. Ok, także pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz to chciałbym, żeby nasze modele postaci w drużynach miały tak jakby możliwość podsadzania i okej, tutaj Critical Ops troszeczkę mnie irytuje, no nie, no bo Critical Force, no bo mamy możliwość, że możemy tak jakby wchodzić na siebie po innych stronach przeciwnych, ale to nic nam nie daje, a jednak taktyczne podsadzanie się w niektóre miejsca byłoby naprawdę fajne i ja to zawsze lubię, ja zawsze lubię takie opcje, w których możesz mieć przewagę nad przeciwnikiem, nie yy, zawsze tak jakby poprzez aima, czy poprzez tego, tylko poprzez myślenie i to zawsze to lubię i zawsze to jest dla mnie ciekawe i podsadzanie się na niektóre miejsca byłoby fajne. Oczywiście Critical Force wtedy musiałoby troszeczkę pokombinować w tych mapach, troszeczkę musiałoby pozmieniać te bariery, które zabijają, bo one są wypierdolone wszędzie, ale i jednak fajne by było to, gdybyśmy mogli się podsadzać na przykład, ym, no nie wiem w sumie gdzie, no wiele jest takich miejsc na wielu mapach. Na przykład mamy na rajdzie miejscówkę przy spawnie C T, tak? C, tak, dokładnie. Miejscówkę przy spawnie C T, która jest zarąbista, a jest zablokowana niewidzialną ścianą. I tu się pytam, kuźwa, dlaczego, no nie? To mam tyle pytań po prostu, dlaczego niektóre miejscówki są zablokowane, że strasznie mnie to irytuje, a bardzo fajnie byłoby móc się tam dostać poprzez na przykład podsadzanie, czy poprzez drugą część, czyli, czyli parkour. Y, ogólnie Critical Ops bardzo okraja miejsca, gdzie możemy wbić. Na przykład kiedyś na Brewery przy spawnie C T można było wbić za te e, ścianki i można było tak jakby za te boksy i można było tam siedzieć. Często to używałem, wiecie o tym, że często to używałem, a jak nie wiecie, to niektórzy wiedzą. E, no i zostało to zablokowane. Dlaczego? Nie mam pojęcia, ale jest to dla mnie strasznie takie jakby ograniczenie niepotrzebne, bo bardzo fajne było to miejsce i to jest dla mnie takie what the fuck, dlaczego kuźwa to jest zrobione tak, a nie inaczej. Tak samo pewnie jest jeszcze ileś tam piętnaście innych miejsc, w których mógłbym tak powiedzieć, ale to jest przykład, który został zablokowany przez firmę Critical Force, a który bardzo lubiłem i takie miejsca są dla mnie bez, bezużytecznie w ogóle banowane, takie bezużyteczne niszczone, bo to były fajne miejsca, w których można było sobie skoczyć i można było mieć przewagę nad wrogiem. A tak, no to to jest taki bullshit, który naprawdę troszeczkę irytuje. No i dodatkowo jeszcze na mapie Brewery były kiedyś takie rzeczy jak...
Skany. No i tutaj bardzo też mogę pokazać moje stare wideo, na których po prostu skanowało się przez wszystkie te fajne przeszkody. I tutaj też moja uwaga, w Critical Ops jest za mało miejsc do skanowania, ok? To, że są jakieś drzwi, czy to, że są powiedzmy ym, okna na rajdzie skanowalne, to, to i tak jest bardzo mało rzeczy, ok? Naprawdę ilość skanowalnych rzeczy mogłaby być zwiększona naprawdę o wiele w niektórych miejscach, na niektórych mapach i one nie są skanowalne. I to jest strasznie smutne, bo na przykład te właśnie boksy na Brewery, o których już wcześniej mówiliśmy, teraz puszczone było albo jest wam wideo, w których po prostu się przez nie skanowało snajperką i było to fajne, że można było tak sobie skanować, a teraz tego nie ma i to jest strasznie irytujące. Tak samo na mapie y, Hit. Mapa Hit jest tak strasznie pozbawiona jakichkolwiek skanów, że to jest po prostu smutne, kiedy nie możecie przeskanować przez pieprzone kuźwa samochody, bo chyba one nie są skanowalne na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No a jeżeli są, no to i tak przepraszam, no nie, ale są naprawdę, tam jest dużo miejsc, które mogłyby być skanowalne i nie są, no nie. Tam chyba tylko ten kuźwa przystanek autobusowy, który nic nie daje, jest skanowalny i tyle. Także co, no, miejsca skanowalne według mnie powinno by być o wiele więcej. Kolejna rzecz, to też pamiętajmy o tym, taka już, to już nie jest tak jakby w kwestii kolejnej propozycji, ale parę osób się też spucowało, ale Critical Force chce iść swoją drogą i nie rób tak, że mówisz o różnych rzeczach z C S a, bo to nie ma być C S, tylko ma być to Critical Ops i proszę tak nie robić, no nie? Ale ja mówię o rzeczach, ja, ja bardzo szanuję Critical Ops za to, że nie jest standoffem dwójką i nie kopiuje wszystkiego z Counter-Strike'a jeden do jednego, tylko ma swój styl, ale jeżeli coś w C S-ie jest, co się sprawdza i co jest fajne, to czego by tego nie dodać, no nie? I tak na przykład mówię, piękne jest to, że to ma swój styl, że ma Uratio, a nie A W P czy A W M, no bo to jest to samo, że to ma, ym, co tam jeszcze, rewolwer zamiast Digla, chociaż rewolwer jest akurat w Counter-Strike'u, no ale inaczej działający, więc tutaj też możemy powiedzieć spoko. Poza tym tam jest chyba inny model rewolwera. Tutaj, że mamy Wektora, a nie M P pięć z tłumikiem. To jest piękne, że w Critical Opsie nie ma tych pierdół, które są w C S-ie jeden do jednego skopiowanych. I, ale niektóre rzeczy, które się sprawdzają w C S-ie, czemu by ich nie dodać, no nie? I tutaj jest takie moje po prostu sprostowanie tego, czemu niektóre rzeczy mówiłem takie bardzo podobne do C S-a, tak ja bym chciał po prostu zrobić z tego C S G O na telefony. No i teraz tak, kolejna rzecz, tutaj może być tutaj troszeczkę kontrowersji, natomiast odchodząc kompletnie od Counter-Strike'a byłaby ta rzecz, ale fajnie byłoby według mnie, gdyby był taki stamina, można, nie, nie to, że stamina, tylko adrenalina, no nie? I tutaj jakby to działało. Wiem, że na takich meczach chyba customowych w C S-ie to istnieje, że można poprzez strzykawkę odrodzić sobie trochę healtha. I to w sumie, gdyby dodali do Copsa, po pierwsze pokazaliby, że nie idą w tą drogę co Counter-Strike, a po drugie, kurczę, no fajnie byłoby tak jednak mieć tą możliwość drugiej szansy i uleczenia się na przykład te dwadzieścia pięć H P, no nie? To by było spoko. I jedna tylko stamina do kupienia na rundę. Nie możecie jej mieć więcej niż jedną, nie możecie jej wyrzucać, no nie? I że tam rzucać koledze, i która odnawia dwadzieścia pięć H P. To by było dla mnie fajne i taka jest moja pro-, propozycja. Może nie jest ona tak jakby do końca związana z ideą, tak? Że to ma być realistyczne i nie ma czegoś takiego jak leczenia się, ale jednak taka rzecz dla mnie byłaby spoko, tak jakby odświeżeniem gry i pokazaniem, że to nie jest jednak to, o czym wszyscy myślą, czyli to nie jest Counter-Strike na telefon. Kolejna rzecz byłoby to dodanie nowego granatu i byłby to wabik. I tutaj też no mu powiedzą, e, znowu do C S a wracasz. No ale tutaj właśnie jest piękny przykład, kiedy wabik się sprawdza, a my w Counter, w Counter-Strike'u, w Critical Opsie nie mamy takiej opcji, żeby odwrócić uwagę przeciwnika, ok? Możemy flesze rzucać, ale jak flash wybuchnie, słychać, że to był flash, a nie wabik. Więc rzucanie fleszy tutaj jako wabików nie ma, y, żadnego sensu. Y, Wabik jakby został dodany do Counter-, do Critical Opsa, byłby naprawdę spoko opcją, taniej oczywiście za pięćdziesiąt powiedzmy dolarów, tak jak jest to w Counterku, ale fajne byłoby ta opcja, gdzie taktycznie można by było troszeczkę jeszcze popykać, troszeczkę tak jakby bardziej inteligentnie i wabik tutaj według mnie byłby naprawdę spoko rozwiązaniem. Kolejna rzecz, no to ostatnio dużo, no gracze narzekają na to, że nie ma nowości w tej gierce i ta gra stanęła w miejscu, nic się nie dzieje, a mapy, które ostatnio zostały dodane, to tylko do deathmatchy. No i w sumie mm, ten competitive, competitive, ja nie pamiętam, jak to się mówi, no ale głównie to ten tryb defuse, tak, na rankedach, nie jest już upgrade'owany od mapy Raid. No i tutaj ja bym chciał troszeczkę dać swoją propozycję. Pamiętajmy, że na początku Kopsa była mapa Amsterdam, mapa Tokio i mapa Barcelona. Tak mi się wydaje, że były tylko trzy, a jeżeli była jeszcze jedna, to mogłem ją pominąć. Fajnie by było, gdyby była dodana mapa kolejnego europejskiego miasta, czyli, chociaż nie, w sumie Tokio nie jest w Europie, no ale nieważne. Kolejnego ważnego miasta, czyli mapa Berlin.
Byłaby podobna mniej więcej graficznie do kanalsów, ale no bez kanałów, tak? No i ogólnie taka troszeczkę bardziej w innym stylu i wiadomo, że nie nazywałaby się Berlin, ale z takiego prostego założenia nowej mapy do trybu Ranked Defuse. Mapa takie właśnie brukowiska, takie tutaj byłaby naprawdę według mnie spoko opcją. Taka jakby rozciągnięcie kanałów, ale z kompletnie innymi teksturami, bez kanałów. Tylko tak jakby bardziej troszeczkę umiejętnie, może z jakimś skwerkiem i ratuszem powiedzmy i tak bombsite byłby w ratuszu, no nie, tak jakby tak yy, bardziej właśnie niemiecko, no nie, to by było dla mnie spoko. Kolejna rzecz to nowy tryb, czyli tryb Zone Control bądź Wingman. Wingmana znacie z Counter-Strike'a, Zone Control nie wiem, czy tam jest, ale tutaj mi przerwało, ale wracając. Zone Control nie wiem, czy jest w Counterku, nie sprawdzałem tego, ale znam Zone Control z gry Modern Combat pięć Blackout. No i ogólnie z wielu innych gier, no Zone Control często jest znanym trybem. Myślę, że takie jakieś nowe tryby, no to mogłyby też tak jakby odświeżyć i grę i sprowadzić do niej nowych graczy, bo Wingman dla mnie byłby naprawdę spoko opcją, gdyż musieliby oczywiście troszeczkę pomyśleć nad zmianą map, żeby te mapy były na jednego sajta, albo dodać nową mapę, która byłaby, miałaby tylko jednego sajta, bądź jakieś dwie i tylko na tych dwóch byłyby na razie wingmany, ale te takie podwójne gierki taktyczne z kolegą też by były spoko opcją. I jak były przez jakiś czas rankedy jeden na jeden na tej becie, tak mecze dwa na dwa byłyby też spoko na jeden site. Także tutaj mówię, kolejna rzecz z C S A, ale jeżeli jest dobra, to czemu by jej nie dodać, no nie? A Zone Control tak jakoś rzuciłem z kompletnie swojej e, czystej eksper, ekspresji. Ciężko sobie wyobrazić to w kopsie, ale jak ktoś jest kreatywny, to mógłby to zrobić. Też okej. Kolejna rzecz, i jest to bardzo fajna rzecz, którą ja bym chciał naprawdę, czyli zapisy meczy. Są takie gry jak na przykład Creative Destruction czy Star Wars Force Arena, gdzie zapisy meczy są i możemy sobie spokojnie obejrzeć swoje demko z pewnego meczu. Tak samo chciałbym, żeby to było w kopsie, ponieważ czasami macie super mecz, no a nie macie go nagranego. No i tutaj pojawiałaby się, pojawiałaby się możliwość em, odpalenia demka, nagrania go i zrobienia z niego fajnych akcji. Dodatkowo jeszcze, jeżeli ktoś by miał powiedzmy lagi na sparach poprzez nagrywarkę, mógłby nie grać z nagrywarką, a później nagrać sobie demko. To by była spoko opcja.
Kolejna rzecz to wybieranie mapy. Wybieranie mapy na y, rankedy oczywiście, bo na defuzy i tego to nie ma potrzeby, ale wybieranie mapy, żeby nie było to całkowicie losowe, całkowicie randomowe, ale żebyśmy my mogli wybrać sobie mapy, jakie chcielibyśmy grać. To by było spoko opcją według mnie i myślę, że też by ułatwiło niektórym rozgrywkę. Kolejna rzecz to powrót na stare śmieci, czyli tak jakby, jakby cofnęli troszeczkę update z oglądaniem skina podczas defuzowania. Kurde, czemu nie można oglądać skina podczas defuzowania? To jest tak plucie na twarz naszemu przeciwnikowi, no nie? Że możemy sobie oglądać skinka i takie frej, że je... Nie mogę być niemiły. No ale yy, dobrze sobie oglądacie skina i tyle. Bardzo fajne to było, nie wiem czemu to usunęli, ale naprawdę było to dla mnie super po prostu. I naprawdę smutno mi się zrobiło, jak to usunęli, no ale cóż. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje nowe pomysły, nowe pierdółki, które myślę, że fajnie by było, by były dodane do Kopsa. Dzięki wam za bycie, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, komentarz. No i hej!
Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my